Dzień dobry, Kościele. Tak, chwała Panu Bogu za Jego miłość i łasku. Nie byłem na naszym nabożeństwie ostatnim, tak, dlatego że byłem na takim uroczystym nabożeństwie Kościoła Koreańskiego we Wrocławiu. No i przekazuję pozdrowienia od koreańskiego Kościoła do Kościoła Antiochii, bo Kościół koreański dołączył do naszej rodziny kościołów zielonoświątkowych. To było takie uroczyste nabożeństwo, gdzie był nasz prezbiter okręgowy i ja też jako przedstawiciel naszego dekanatu Wrocławia też tam byłem. Było fajnie. <laughs> Fajnie. Oni się spotykają. Bielany Wrocławskie, ulica Atramentowa jedenaście A. Tam się spotykają. No, codziennie podran, poranna modlitwa, piąta albo piąta trzydzieści. <laughs> Chęty, chętnych zapraszamy. <laughs> I po nabożeństwu pastor, pastor Gu, on się nazywa pastor Gu, on pyta prezbitera okręgowego, w czym jest różnica pomiędzy nabożeństwami w polskich kościołach a koreańskim? Pastor, pastor, prezbiter nasz powiedział, no słuchajcie, no tutaj nie było u was za dużo modlitwy. On powiedział, no właśnie, my, my się modlimy codziennie o piątej rano, spotykamy się. No, <laughs> nabożeństwo niedzielne trochę inne. No ciekawe, naprawdę. Super, że możemy, wiecie, że, że możemy być razem w Chrystusie Jezusie, bez względu na, naszych, na nasze kultury albo narodowości. To po prostu chwała Panu Bogu za to, że naprawdę możemy być częścią takiego ruchu Bożego teraz, który On robi i radować się z tego. Dobrze. No a temat kazania dzisiaj mojego kazania: szukać Boga, aby Go poznać. Szukać Boga, aby Go poznać. I um, taką główną myślą chcę się podzielić. Jesteśmy stworzeni, um, aby szukać i poznawać Boga. Um, To jest celem naszego stworzenia, żeby Pana Boga szukać i Jego poznawać. Co znaczy, co znaczy szukać Boga? Szukać Boga, starać się poznać Jego, Szukać Boga to najpierw starać się. Starać się, to jest pragnienie, pragnienie, głód po Bogu. Ja chcę, Panie Boże, ja, ja szukam Ciebie, ja chcę Cię poznać. Pragnienie to jest taki główny kierunek naszego serca, główna motywacja naszego serca. Panie Boże, jesteś dla mnie najważniejszym w moim życiu. Ja chcę Cię poznać i dlatego Cię szukam. I tak szukać Boga, starać się poznać Jego i Jego Słowo z miłości do Niego i dlatego, żeby wypełnić Jego wolę. Czyli starać się poznać Jego, kim On jest, jaki On jest, Jego charakter i poznać Jego Słowo, co On mówi do nas w swoim Słowie. A robimy to z miłości do Niego. Z miłości, bo <laughs> to On, On jest naszą, naszym skarbem. On jest naszym skarbem. Nie, nie to, co On ma dla nas, a On sam, osobiście On jest naszym celem i naszym skarbem. On dużo ma dla nas oczywiście, ale taka motywacja naszego serca: Panie Boże, mogę nic nie mieć w swoim życiu, ale szukam Ciebie, dlatego, po prostu dlatego, że Cię kocham. <laughs> Cię kocham i dlatego Cię szukam. Nawet może mi nic nie dasz, ale ja, ja kocham Ciebie. Ja dziękuję za to, że stworzyłeś mnie, za to, że zbawiłeś mnie. Dziękuję za to. I dlatego, żeby wypełnić Jego wolę. My chcemy wypełnić Jego wolę. I jeszcze ta, taka myśl. Co o tym sądzicie? Albo szukamy Boga, albo odstępujemy od Niego. Albo szukamy Boga, albo odstępujemy od Niego. Kiedy e, stracamy ten kierunek w swoim sercu, pragnienia, głodu po Bogu, to zaczynamy od Niego odstępować. W swoim sercu najpierw.
On już nie jest naszą e, taką jedyną, e, e, jedynym naszym skarbem, per, per, e, perła, perłą, tak? On już nie jest jedyną perłą, są inne. <laughs> Dla, dlatego trzeba po prostu uważać na siebie i chronić swoje serce. Dlatego, żeby dalej i dalej szukać Boga, dalej i dalej, bo nie chcemy od Niego odstępować. A tak się dzieje. Jeżeli tracimy ten kierunek w naszym sercu, to potem odstępujemy. No teraz przeczytamy kilka wersetów biblijnych bardzo ciekawych i cudownych, które nas inspirują szukać Pana Boga. Dzieje apostolskie, apostolskie, siedemnasty rozdział, dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy werset. Z jednego też wyprowadził każdy naród ludzki, by zamieszkiwał oblicze całej ziemi. A wszystkim tym narodom ustalił czas i granice zamieszkania, aby szukały Boga. Amen. Aby szukały Boga. Gdy Go może nie wyczują albo nie odnajdą, chociaż nie jest On daleki od nikogo z nas. Czyli narody stworzone, żeby szukały Boga. Alleluja. Szukały Boga. To jest cel stworzenia całych narodów. Amen. Pierwsza Księga Kronik szesnaście jedenaście. Szukajcie Pana i Jego mocy. Szukajcie Jego bliskości nieprzerwanie. Alleluja. Amen. Szukajcie Pana i Jego mocy. Szukajcie Jego bliskości nieprzerwanie. Nie przestaniemy. Amen. Amen. Druga Księga Kronik siedem czternaście. Jest często ten werset używany dla modlitwy i postu. I ukorzy się mój lud, który jest nazwanym moim imieniem, i będą się modlić i szukać mojego oblicza, i odwrócą się od swoich złych dróg. To ja wysłucham z niebios i odpuszczę ich grzechy, i ich ziemię uzdrowię.
I tutaj, tutaj czytamy, tak? Tutaj widzimy, szukać mojego oblicza. Ukorzy się mój lud. Będą się modlić. I co to za modlitwa? Szukać mojego oblicza, Panie. Panie, chcemy Cię poznać. W ten czas, w naszym narodzie, na naszej ziemi chcemy Cię poznać, Panie, żeby wypełnić Twoją wolę w ten czas, żeby mieć moc, mądrość, e, serce do wypełnienia Twojej woli. Chcemy to zrobić, Panie. W imieniu Jezusa Chrystusa. Poznać Twoją wolę, żeby ją wypełnić. Księga Psalmów dwadzieścia siedem, osiem. Psalm dwadzieścia siedem, osiem. Z natchnienia Twego mówi serce moje. Szukajcie oblicza mego. Przeto oblicza Twego szukam, Panie. A z jakiego natchnienia mówi serce moje? Tak. Twego, tak? Szukajcie oblicza mego. I odpowiedź, przeto oblicza Twego szukam, Panie. Tak? A, czyli Pan Bóg mówi w nasze serce, szukajcie oblicze, oblicza mego. Amen? I my mamy po prostu decydować, czy będziemy to robić, czy nie. Bo On chce. On chce z nami się spotkać. To też e, świadczy e, o bardzo, bardzo, bardzo ważnym, ważnej prawdzie. Pan Bóg nigdy nie prosi nas robić to, co On nie robi sam. Pan Bóg nigdy nie prosi nas robić to, co On nie robi sam. <laughs> Tak, <laughs> nigdy nie prosi. Jeżeli On prosi coś robić, to On sam to robi. On, on, on mówi tak, że, że kochać Boga trzeba. Tak? Że jeżeli On tak mówi, to On nas pierwszy kocha. On pierwszy. Pierwszy. <laughs> I tutaj też tak. On mówi, szukajcie oblicza mego. To znaczy, że On szuka naszego oblicza.
On nas szuka. On pierwszy przychodzi do nas. On pierwszy nas szuka. On pierwszy otworzy swoje serce dla każdego z nas i każdego z nas. Naprawdę On jest pierwszy. I dlatego tutaj jest napisane, że e, moje serce mówi z natchnienia Twego, szukajcie oblicza mego. I co dla nas, co mamy odpowiedzieć Panu Bogu? Ja będę, Panie. Ja decyduję. Ja chcę. Amen. Ja wierzę. Ja, ja jestem godzien dla tego, żeby szukać Twojego oblicza. Jestem godna. Bo On, On tak zdecydował, On tak widzi. On przychodzi do nas pierwszy. I też list do Filipian trzy, dwanaście, czternaście. <clears throat> Jak długo trzeba szukać Pana Boga? <laughs> Całe życie, myślę. Nie, to jest, to jest pragnienie, głód po Bogu, żeby, on, żeby Jego nie stracić. Nigdy. Nigdy nie stracić, bo spotykał się z ludźmi, którzy już, wiecie, już mówią, no ja wszystko, wszystko znam już o Panu Bogu. Już, już tyle lat wierzę, słuchaj, synku. <laughs> No nie, ja nie chcę tracić ten głód i pragnienie. I nie chcę. Nie chcę. Tak myślał apostoł Paweł w Duchu Świętym. Przeczytamy. Nie mówię, że już do tego doszedłem, albo że już stałem się doskonały. Dążę do tego, by to uchwycić. Alleluja. Uchwycić. Amen. Dążę do tego, by to uchwycić. Ponieważ zostałem uchwycony przez Chrystusa Jezusa. Bracia, nie uważam się za kogoś, kto już uchwycił. Czynię jedno, zapominam o tym, co za mną i uparcie sięgam po to, co przede mną. Zdążam do celu, do nagrody, która łączy się z pochodzącym z góry Bożym powołaniem w Chrystusie Jezusie. Alleluja. Amen. Ech. Warto być upartym w dobrych rzeczach.
W dobrych rzeczach warto by być upartym. I tutaj, <laughs> tutaj taka dobra rzecz, w której warto być upartym. <laughs> Upartym. I tutaj tak ciekawe, ciekawe Duch Święty mówi do nas. Dążę do tego, by, by to uchwycić, ponieważ zostałem uchwycony przez Chrystusa Jezusa. Czyli po prostu nie ma granic w poznaniu Pana Boga dla nas. Bo jesteśmy uchwyceni przez Jezusa Chrystusa. Czyli Jezus Chrystus nas poznał. A jak On nas zna? Doskonałe. Amen? Doskonałe, absolutne. On nas zna doskonałe. I Paweł czuje w swoim sercu od Ducha Świętego, że ja też chcę tak znać Boga. Alleluja. Ja, ja, też, ja też chcę, ja pragnę znać Boga, jak On mnie zna, jak On mnie poznał. Ja chcę Jego poznać, ja do tego staram się, jestem uparty w tym i będę to robił do końca mojego życia. Amen. <laughs> I umrze z takim, z takim myślą. <laughs> Alleluja. Chwała Panu Bogu za to, naprawdę. I co tutaj o celu chodzi? Zdążam do celu, do nagrody, która łączy się z pochodzącym z góry Bożym powołaniem w Chrystusie Jezusie. Ach. E, nie wiem, dla mnie najwyższa nagroda to jest sam Bóg. Jezus. To nie ma najwyższego po prostu. Nie ma najwyższego. No nie ma. Absolutnie. On jest nagrodą. I chcę Go poznawać, żeby spotkać się z Nim, żeby wypełnić Jego wolę tutaj na ziemi. Dlatego, że spotkać się z Nim i po prostu usłyszeć od Niego, że jestem dobrym Jego sługą. Amen. I druga taka ważna myśl dzisiaj. Poznanie Boga jest naszym priorytetem, celem naszego życia. Szuka, my stworzeni dlatego, dlatego, żeby szukać Pana Boga, a poznanie Boga jest naszym priorytetem, celem naszego życia.
Jaki jest cel naszego życia? Najwyższy cel naszego życia – poznanie Boga. Amen. Bo, e, bo i z tego dalej wychodzi wszystko. Z poznania Boga. Służba, miłość, wiara, rodzina, <laughs> biznes, praca, wszystko, wszystko od poznania Boga zależy. I znaczenie słowa poznać, to znaczy poznać, to znaczy poznać, rozpoznać, poznać na podstawie osobistego doświadczenia, przyswoić. Często wiąże się to z osobistą relacją między osobą, która poznaje, z osobą, która jest poznana. To słowo poznać to znaczy? To znaczy relacja, to znaczy bliskość. I wyobraźcie sobie, chodzi o naszych relacjach z Panem Bogiem, że możemy być blisko z Nim, On chce tego. Przeczytamy z wami Dzieje Apostolskie dziewięć, trzy, pięć. I stało się w czasie drogi, że gdy się zbliżał do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. A gdy padł na ziemię, usłyszał głos mówiący do niego: Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz? Rzekł i rzekł: kto jesteś, Panie? A on: ja jestem Jezus, którego prześladujesz. I potem jeszcze jedno pytanie powstało u Pawła. Co ja mam robić? Tak? Co, co dalej? Co ja mam robić? Ale pierwsze pytanie, pytanie było, kim, kto jesteś, Panie? To jest pierwsze pytanie. Kto jesteś? Kto jesteś? I to pytanie w, ka- w sercu każdego człowieka istnieje. Panie, kto jesteś? Kim jesteś? I odpowiedź na to pytanie zmienia życie. Bo odpowiedź Jezusa na to pytanie Pawła zmieniła jego życie absolutnie. Amen? Psalm czterdziesty szósty, jedenasty werset. Wyciszcie się, poznajcie, że ja jestem Bogiem, wielkim wśród narodów, wywyższonym na ziemi. Ten werset bardzo dobry dlatego, żeby mieć wolność w uwielbieniu Pana Boga.
Bo często tak bywa, nie wiem jak u was w życiu. A <clears throat> założyłem, że taki mój naturalny człowiek, tak? Stary człowiek, nie chce Pana Boga uwielbiać. Nie chce. No, to nie ma po prostu, nie wiem, no, nie czuję tego. Albo piosenka nie taka. Albo, nie wiem, piano fałszywie gdzieś. Albo, nie, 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 u nas nie. Nie, u nas. No ja, ja tylko mówię, że coś mi przeszkadza, wiecie. O, była inna piosenka, to ja by uwielbiałem. Albo inny, inny tutaj, nie wiem, solista. Ja bym uwielbiałem. No, słuchajcie, trzeba tutaj porozmyślić nad tym wersetem. A tutaj ciekawe napisane. Wyciszcie się. <laughs> Poznajcie, że ja jestem Bogiem. A założyłem taką rzecz. Kiedy ja poznaję, że On jest Bogiem, to nic mnie więcej nie przeszkadza Jego uwielbiać. Absolutnie. Nic nie przeszkadza. Po prostu nie, ja nie wyobrażam sobie, jak Jego nie uwielbiać. I przy pierwszej okazji będę Jego uwielbiać. Że u mnie nie to takich myśli, o tutaj piosenka nie ta. Tak, nieważne. On jest Bogiem, uwielbiamy. Alleluja. Nie ma różnicy w piosenkach. Amen? <laughs> Taka motywacja, że jest, jeżeli poznałem, że On jest Bogiem, to, to gotowy do uwielbienia każdą sekundę. Amen? Jeżeli trudno uwielbić komuś Boga, no to poznaj, że On jest Bóg. <laughs> Amen. Że On wielki wśród narodów. Że On jest wielki wśród narodów. Amen. Wielki wśród narodów. A też nasz jeden, myślę, że z takich z ulubionych psalmów, dziewięćdziesiąty pierwszy psalm. Czternasty werset tym, tego psalmu. Wyratuję go, ponieważ do mnie przylgnął. Wywyższę go, bo zna moje imię.
Wywyższę go, bo zna moje imię. Uratuję, ponieważ do mnie przylgnął. Kiedy, kiedy poznajemy imię Pana Boga naszego, kiedy poznajemy Jego, to On nas ratuje, wywyższa, błogosławi. Amen? To jest po prostu płynie z tego poznania Jego. I Księga Jeremiasza, dziewiąty rozdział, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Tak mówi Pan. Niech się nie chlubi mędrec, mędrec, mędrzec swoją mądrością i niech się nie chlubi mocarz swoją mocą. Niech się nie chlubi bogacz swoim bogactwem. Lecz kto chce się chlubić, niech się chlubi tym, że jest rozumny i wie o mnie, iż ja Pan czynię miłosierdzie, prawo i sprawiedliwość na ziemi, gdyż w nich mam upodobanie, mówi Pan. A, naprawdę, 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 czym się chlubi, czym się chlubić? Naprawdę, czym się chlubić? Pan mówi, że, że prawda jest ta, że ma wartość i ma jakiś smysł naprawdę dobry chlubić się tylko poznaniem Pana Boga. Tylko tym. Nic więcej nie ma znaczenia. Absolutnie. Um, oczywiście chcemy osiągnąć sukcesy. Chcemy. Um, kochamy liczby. Podobają nam się liczby. Um, duże liczby podobają się więcej niż małe. To nie dotyczy oczywiście e, e, tego wieku, tak? <laughs> Ale, ale innych rzeczy chyba dotyczy, tak? Lepiej duże liczby. Małe to nie, nie bardzo. I kto ma więcej tych liczb, no to czuje się dobrze. O, jestem takim naprawdę poważnym człowiekiem. Słuchajcie mnie. <laughs> Mam coś do powiedzenia. Ale naprawdę Pan Bóg mówi, nie ma to sens, absolutnie. Nie ma sensu. Po prostu nie ma. Chodzi tylko o to, żeby znać mnie, On mówi. Amen. Pomodlimy się razem o tym, tak? Postaniemy, pomodlimy się o poznaniu Pana Boga, o szukaniu Pana Boga.
Bo post i modlitwa to jest czas, kiedy osobiście udzielamy, udzielamy temu naszą uwagę szukaniu Pana Boga i poznaniu. Panie Boże, przyznajemy, że jesteśmy stworzeni, aby szukać i poznawać Ciebie. Żeby starać się poznać Ciebie i Twoje Słowo z miłości do Ciebie i dlatego, żeby Jego wypełnić, wypełnić Twoją wolę. Nie chcemy, Panie Boże, od Ciebie odstępować i chcemy szukać Ciebie całe swoje życie. Panie, modlimy się o tym, że, żeby to pragnienie naszych serc, głód po Ciebie, żeby on istniał cały czas. Cały czas, Panie, całe nasze życie. Żeby nie straciliśmy, żeby ten głód i pragnienie było tylko większe i większe. Większe i większe. Bo kiedy poznajemy Ciebie, nie możemy, nie możemy po prostu przestać, bo Ty jesteś niesamowitym, Panie. Ty jesteś niesamowitym. Kiedy poznajemy Ciebie, chcemy jeszcze i jeszcze, więcej i więcej. Nie możemy się nasycić, Panie. Dlatego szukamy Ciebie. Dlatego wyznajemy, że Ty jesteś naszym najwyższym skarbem, naszą jedyną perłą, Panie. Dziękujemy. Dziękujemy za to, że Ty pierwszy, pierwszy szukasz nas. Pierwszy poznałeś nas. Dziękujemy za to, że przyciągałeś, przyciągasz nas do siebie i otworzyłeś nam drogę przez Jezusa Chrystusa. Dziękujemy. I modlimy się, żeby nie przestawać to robić. W imieniu Jezusa Chrystusa, Ojcze. Amen.